Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dziś pokażę, co zmieniło się przy suszarni do kukurydzy i tych Państwa, którzy nie widzieli poprzedniego filmu z suszenia, serdecznie zapraszam do obejrzenia. Będziecie mogli sobie porównać, jak wyglądała stara suszarnia, a jak wygląda teraz. Jestem już po sezonie, po suszeniu, bałagan został posprzątany, suszarnia została rozebrana do zimowania, do kolejnego sezonu. Takie rzeczy jak paski, rewizja na dole, żeby wyczyścić spód, smarowanie łożysk, ogólne czyszczenie, takie rzeczy zostały porobione. Dmuchawy silnik od dmuchawy, to zostało tak poupychane na boczek, żeby nie stało na środku, żeby było przejście, coś tutaj się jeszcze wstawi. Ale do rzeczy. Pierwsza zmiana, jaka rzuca się w oczy, to to, że siatka została wymieniona na blachę perforowaną. I ta siatka miała wysokość metra, a blachy jest 1,5 metra. I ta blacha pełna, co jest tam u góry, ona była niżej, pod tym niższym kątownikiem, także tam, gdzie jest teraz blacha, były troszeczkę niższe nadstawki z desek i to zostało zmienione. Także teraz pojemność suszarni to jest jakieś 7,5 metra sześciennego. To jest niecałe 6 ton mokrej kukurydzy, jak się dosypie, tak ile wejdzie około. Druga ważna zmiana to jest to, że kształt dolotu się zmienił. Nie jest tak jak wcześniej był taki płaski, tylko ma przekrój trójkąta, więc wszędzie dookoła się luksus kukurydza zsypuje. I jeszcze muszę powiedzieć, że przy remoncie pomagał mi brat najwięcej logistycznie i on też wymyślał dużo, jak to zmienić, co poprawić, jak to założyć. Troszeczkę bratowa, tata, Adaś, Paweł. Także wszystkim dziękuję. Każdy tutaj swoją cegiełkę dołożył do tego, żeby to tak wyglądało. Suszarnia zostało zaczęte malowanie. Słupki pod blachą, tutaj mocowania pod blachą, to wszystko zaczęło, to co już jest pod spodem, to jest pomalowane, przygotowane do malowania, zostało pomalowane tylko tyle, bo na tyle miałem czasu. Zrobiłem takie prowizoryczne mocowanie żmijki, żeby nie była mocowana paskami, jak w tamtym roku. Na takiej tulei jest mocowanie od tego stojaczka, co żmijka sobie ma taki stojaczek, to tutaj jest część tego stojaczka i jest przykręcona, mogę sobie kręcić, ruszać i ona nie wypadnie, nie spadnie, nic się z tym nie stanie. Oczko w blasze to jest 4 mm. Tak. Teraz pokażę dolot. Obejdziemy dookoła. O, chyba go widać, że jest mniej więcej w kształcie trójkąta. Coś widać.
Kolejna zmiana, jaka zaszła, też dość poważna, to szafa sterująca. Elektroniczne sterowanie jest. Dwa elektroniczne odczyty temperatury. Temperatura suszenia, temperatura ziarna. Temperatura suszenia jest tam pod spodem, pod dolotem. Także nie jest bezpieczne, jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia mechaniczne w takim miejscu, że nic się raczej temu nie stanie. A temperatura ziarna mierzy się tutaj. Tutaj jest sonda od pomiaru temperatury ziarna. W tym miejscu, żeby była daleko od gorącego powietrza, żeby po prostu nie przekłamywało odczytu i bardzo ładnie działa. Temperatura ziarna w tym roku dochodziła do 42 stopni. Jak porównywałem sobie z oryginalną suszarnią Pedrotti, to mniej więcej ta kukurydza też osiągała w tym roku taką temperaturę, więc uważam, że to jest dobrze. Palnik zdemontowany. Takie rzeczy. O, chyba jest podłączona jeszcze szafa. O, jest podłączona jeszcze szafa. Palnik ma dwa wyjścia. Wyjście awarii i wyjście, gdzie pojawia się napięcie, jak palnik działa, w sensie, że jest płomień, a nie wtedy, gdy dostaje napięcie, w sensie się włącza. I wtedy, jeżeli pojawia się płomień, to tutaj kontrolka, palnik aktywny zapala się na niebiesko i wtedy widać nawet z dalsza, że wszystko jest w porządku, że działa. Mieszanie, dmuchanie, dmuchawa, o, tutaj tego silnika jeszcze nie ma, tego jeszcze nie używałem w tym roku, ale ten silnik będzie i to będzie tutaj też załączać. Palnik, odpylanie, załadunek, żmijka też jest podpięta pod szafę. Kolejna ważna zmiana, o której chcę powiedzieć, to możliwość cyklicznego mieszania. Chodzi tutaj o to, że gdy wilgotność kukurydzy spada poniżej 18%, ona już jest twarda i najbardziej wtedy jest podatna na łupanie, mielenie przez żmijkę. I tutaj został zastosowany przekaźnik czasowy, gdzie czas tej przerwy jest ustawiony na 2 minuty. Nie tak jak było to wcześniej, był taki zwykły programator czasowy, gdzie ta przerwa miała 15 minut i to było zdecydowanie za dużo. A dlaczego tylko 2 minuty? Ponieważ żeby właśnie się nie przegrzewało ziarno przy dolocie, a czy ta przerwa będzie miała 10 minut, czy 15, czy 2 minuty, to dalej jest skrócenie czasu mieszania o połowę, ponieważ tak jak teraz 2 minuty się miesza, 2 minuty się nie miesza, 2 minuty się miesza, 2 minuty się nie miesza. I tak właśnie to wygląda.
Jeżeli chodzi o odpylanie, to tutaj się nic nie zmieniło. Wygląda to tak samo, działa tak samo. Dmuchawa do odpylania jest ta sama. Zostały tylko wymienione łożyska, bo się strasznie tukły. Miały straszne luzy i no było to mało bezpieczne, bo ta dmuchawa się kręci coś koło 3000 obrotów. Silnik na kółeczkach do dmuchawy do gorącego powietrza i to jest ten silnik, o którym mówiłem, że jeszcze go nie ma, że tam nie jest podłączony do szafy, bo on jeszcze się podłącza tak osobno, ale postaram się na przyszły rok, żeby tutaj był już dedykowany do dmuchawy. Swój właśnie przy suszarni taki. I to jest chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na temat suszarni w tym roku, co się zmieniło. Jakiś nagrać film, wrzucić na YouTube'a, żeby było coś nowego. To chyba z mojej strony to wszystko. Na razie dzięki. I zapraszam teraz na krótkie urywki z suszenia. Na razie, cześć.